Witam serdecznie. Proszę zobaczcie, jak można rozwiązać takie zadanie. Tata kupił w sklepie Misiak składniki na świąteczną potrawę. 0,5 kg śliwek, 0,75 kg gruszek, 85 dekagram winogron, 75 dekagram rodzynek. Ile kilogramów ważyły te zakupy? Pierwsze pytanie. I drugie pytanie, ile tata za nie zapłacił? Więc tak, zacznijmy może od śliwek. Wiemy, że śliwki kosztują 4,50 zł za kilogram. I śliwek ile kupił tato? 0,5 kg. Jeżeli tu są kilogramy i tutaj jest za kilogram, to te dwie liczby po prostu przez siebie pomnożymy. Czyli 4,50 razy 0,5. No i teraz wykonam to mnożenie. 5 razy 0 to 0, 5 razy 5 25, 5 na dół, 2 do góry, 5 razy 4 20 plus 2 22. Sprawdzam, ile cyfr ma być po przecinku. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czyli śliwki musiały kosztować 2 zł i 25 groszy. Idźmy dalej. Ile zapłaci za gruszki? Gruszki kosztowały 4 zł za kilogram. No i tutaj też mamy kilogramy, tak? 0,75 kg, więc wystarczy pomnożyć 4 razy 0,75. No i mnożę. 4 razy 5 20, 0, 2 do góry, 4 razy 7 28 plus 2 30, 0, 3 do góry, 4 razy 0 to jest 0 plus 3 to jest 3. Sprawdzam, ile cyfr będzie po przecinku. Raz, dwa, trzy. Nie, przepraszam, raz, dwa, dwie tylko. Więc 3 zł kosztowały gruszki. Następne to były winogrona. Jaką mamy cenę podaną za winogrona? 7 zł, ale za co? Za kilogram. Niestety winogron kupił 85 dekagram, a cena jest za kilogram, więc musimy 85 dekagram zamienić na kilogramy. Jak już będzie ta waga podana w kilogramach, to wtedy pomnożymy przez 7.
No i jak to zamienić? Więc tak, wiemy, że 1 kilogram to jest 100 dekagram, a my mamy tylko 85 dekagram. Trzeba 85 podzielić na 100. Jeżeli ktoś od razu tego nie widzi, gdzie należy wstawić przecinek, to proszę zobaczyć, jak można sobie spokojnie podzielić. W ósemce nie mieści się setka, w 85 setka się nie mieści, napiszemy 0, wstawiam przecinek, dopisuję 0, mam 850. 850 na 100 to jest 8, 8 razy 100 800, odejmuję, tu nam zostanie 50, ponieważ jestem po przecinku, mogę dopisać 0. 500 na 100 to będzie 5, bo 5 razy 100 to jest 500. Odejmuję, nie ma reszty. Czyli co? 85 dekagram to jest 85 setnych kilograma. I już wagę winogron mam w kilogramach. I cena jest za kilogramy. Więc teraz wystarczy 7 pomnożyć przez 85 setnych. 7 razy 5, 35, 5 na dół, 3 do góry, 7 razy 8, 56, plus 3, 59, 5 do góry, 7 razy 0, 0, plus 5 to jest 5. Sprawdzam, ile cyfr ma być po przecinku. Raz, dwa, wstawiam przecinek, mam dwie cyfry po przecinku, czyli winogrona kosztowały 5 zł 95 groszy. I jeszcze nam zostały rodzynki. Rodzynki, tutaj jest 5 zł za 10 dekagram. Natomiast my mamy co? 75 dekagram. Więc proponuję pozamieniać jedną i drugą jednostkę na kilogramy, żeby od razu mieć też wagę w kilogramach, ponieważ drugie pytanie dotyczyło, przepraszam, pierwsze pytanie dotyczyło, ile kilogramów ważyły te zakupy, więc i tak trzeba będzie zamienić to na kilogramy. Więc tak, zacznijmy od 75 dekagram. Ile to kilogramów? Wiemy, że 1 kilogram to jest 100 dekagram, a my mamy tylko 75. Czyli co? 75 należy podzielić przez 100. 75 0, mieści się setek, dostawiam przecinek, 0 dopisuję, 750 na 100 to jest 7, 7 razy 100 700, 50 reszty, dopisuję 0, 500 na 100 to jest 5, bo 5 razy 100 to jest 500. Czyli 75 dekagram to jest 75 setnych kilograma.
Dobrze, ale jeszcze tutaj proszę zobaczyć, co z tymi rodzynkami. Wiemy, że 5 zł kosztuje 10 deko. To cały kilogram ile będzie kosztował? Cały kilogram to jest inaczej 100 deko. Czyli ile razy więcej? 10 razy 10 to jest 100. Więc 5 też należy pomnożyć przez 10. To będzie 50. Czyli cały kilogram kosztuje 50 zł. Więc teraz 50 pomnożymy przez 75 setnych kilograma, bo rodzynki ważyły 75 setnych, a kilogram kosztuje 50 zł. No i teraz 0 oddzielam, 0 dopiszę do wyniku, zaczynam mnożenie. 5 razy 5, 25, 5 na dół, 2 do góry, 5 razy 7, 35, plus 2, 37, 7 na dół, 3 do góry, 5 razy 0, 0, plus 3 to jest 3, przepisuję 0 na dół. Ile cyfr po przecinku? Raz, dwa. I co nam wyszło? 37 zł i 50 groszy. No i teraz, skoro mamy już wszystkie produkty policzone, ile każdy produkt kosztował, ile ważył, to możemy teraz już obliczyć wagę. Wiemy, że śliwki ważyły 0,5. Gruszki 0,75. Proszę zobaczyć, jak zapisuję przecinek, musi być pod przecinkiem, bo będziemy dodawać te wagi, tak? 85 setnych ważyły winogrona i 75 setnych rodzynki. Kreseczka, znak dodawania. Tutaj jest luka, tak, to mogę dopisać 0. No i zaczynam dodawać. 0 plus 5 plus 5 plus 5 to jest 15, 5 na dół, 1 do góry, 1 plus 5, 6, plus 7, 13, plus 8, 21, 28, 2 do góry, przecinek w tej samej kolumnie, no i dwójkę przepisuję. Wyszło mi 2,85, tyle ważyły produkty. A teraz ile zapłacił tata za te produkty, czyli koszt tych zakupów. Śliwki kosztowały 2,25, gruszki 3, winogrona 5,95 i 37,50 rodzynki. Rodzynki najdroższe. I dodajemy. I tutaj również przecinek pod przecinkiem. Proszę zobaczyć, że 3 zł to jest inaczej 3,00, tak?
Bo pamiętajmy, że przy dodawaniu musi być przecinek pod przecinkiem. I zaczynam od końca dodawać. 5 plus 5 to jest 10, 0, 1 dalej. 1 plus 2 to jest 3, 3 plus 9 to jest 12, plus 5, 17, 7, 1 do góry. 1 plus 2, 3, plus 3, 6, 11 i 7, 18. 1 do góry, 1 plus 3 to jest 4. Przecinek w tej samej kolumnie musiał zostać. Czyli <clears throat> zakupy kosztowały 48,70. I już możemy podać odpowiedź. Zakupy ważyły 2,85 kg i tata zapłacił za nie 48 zł 70 groszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.